Hej, witajcie kochani na kanale Tarocistki IRIS. Witajcie w mojej przestrzeni, moi mili, energetyka na dzień 12 stycznia 2022 roku. Wybieramy karty Tarota oraz karty wyroczni, ale sprawdźmy najpierw, co chcą powiedzieć karty na dzień 12 stycznia 2022 roku. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia i jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne, czyli nie z wszystkimi te karty rezonują. A na czytanie prywatne, tak jeszcze dodam, zapraszam wiadomości poprzez maila. Dobra, słuchajcie, piękna energetyka giermka, czyli pazia kielichów. Będzie to dzień, w którym tak naprawdę będzie nam się wszystko układało po naszej myśli. My w ogóle w tym dniu chwytamy naszą złotorybkę do naszego kielicha i układamy swoje życie według własnych wzorców. Będzie to dzień z nowymi możliwościami. Wszystko będzie układało się tak, jak po prostu to ma. Może być tak, że gdzieś tam otrzymacie pewne wsparcie, które tak naprawdę bardziej jeszcze da Wam wzmocnienie do tego, żeby rozwijać się, żeby zdobywać. Może ktoś pójdzie w tym dniu na pewne kompromisy w jakichś sporach i wszystko się po prostu rozegra, wszystko się tak naprawdę ułoży. W pracy karta zapowiada o pewnych perspektywach zawodowych, jakieś dobre wiadomości, nowe możliwości, nowe szanse, jakieś awanse, słuchajcie. Może być tak, że po prostu w tym dniu ktoś otrzyma możliwość zmiany pracy, jakiegoś rozwoju albo sam w tym kierunku podąży. W uczuciach karta mówi o oddaniu się całej miłości temu partnerowi i tak naprawdę ta energetyka będzie cały dzień. Będzie to jakieś początki, jakieś nowe uczucia, odwzajemnione oczywiście. Będzie tutaj regeneracja tych uczuć, słuchajcie. Będzie jakieś polepszenie się tych pewnych rzeczy, jeżeli w tej miłości tego właściwie brakowało. Radą jest, byście tak naprawdę, moi kochani, cieszyli się z wszystkiego, co Was otacza, nawet z tych najmniejszych przyjemności. Pamiętajcie, że to wszystko jest wokół Was, wystarczy to po prostu chwycić, bo mamy ten dzień z cudowną atmosferą, z ukojeniem w tych niektórych rzeczach, z emocjami, które będą nas radowały, które będą nas cieszyły, które będziemy wyciągać, odbierać i wychodzić też z nowymi perspektywami. Dużo nowych rzeczy będzie się pojawiało, złota rybka się pokaże i słuchajcie, będzie otrzymywanie tego, co się chce. Dobra, zajrzyjmy, co chcą powiedzieć karty wyroczni.
Ok, słuchajcie, pięknie nam dopowiedzą. Drzewo. Drzewo to jest rozrost, to jest powrót do korzeni, to jest rozwój, to jest stabilizacja, słuchajcie. To jest ten czas, w którym nadchodzi wreszcie zakorzenienie się w pewnych rzeczach i pójdziemy do przodu. Mamy wytrzymałość. Czasem może pójdzie to powoli, ale jest do wzrostu, więc jest naprawdę przepięknie. W pracy karta mówi o pewnym postępie do przodu, poszerzaniu swojej umiejętności, poszerzaniu swojej wiedzy, słuchajcie, wzroście do góry, osiąganiu tego, co by się chciało i naprawdę wszystko pójdzie do przodu. Może być tak, że w tym dniu robicie jakiś generalnie plan operacyjny, plan podstawowy, według którego pójdziecie do wzrostu. W miłości karta mówi o cierpliwości, o trwałej więzi, o pogłębieniu się więzi, o racjonalnym wykorzystaniu tych uczuć, tak, o trwałej więzi i takiej, może być tak, że ktoś pozna jakąś bratnią duszę albo po prostu zwiąże się z kimś na stałe. Będzie to taki dzień, słuchajcie, w którym warto inwestować swoje pieniądze, ale warto też inwestować w samego siebie. To jest też bardzo ważne. W tym dniu, co zrobimy, słuchajcie, będzie zakorzenione i pójdzie do przodu. No co, no pięknie, pięknie, naprawdę. Może być tak, że po prostu tego kopniaka generalnie potrzebowaliśmy i taki dzień właściwie nadchodzi. Moi drodzy, no co, no życzę Wam, byście w tym dniu podejmowali to, co trzeba podjąć, te decyzje względem swojej miłości, samego siebie, zdobywania, słuchajcie, <coughs> przepraszam, no bo to jest ten czas, który należy zakorzenić, wykorzystywać i on pójdzie do wzrostu. Moi kochani, życzę Wam w tym dniu samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa, pa.